Wytyczne dla P O Z. Współdziałanie lekarza P O Z i endokrynologa w zakresie diagnostyki i leczenia endokrynopatii. Autorzy Andrzej Lewiński i Magdalena Stasiak. Część pierwsza. Pojedynczy guzek tarczycy. Kompetencje lekarza P O Z w zakresie diagnostyki pojedynczego guzka tarczycy sprowadzają się oprócz badania fizykalnego do zebrania wywiadu lekarskiego z analizą czynników ryzyka, badania hormonalnego T S H i wolnych hormonów tarczycy oraz ewentualnie badania immunologicznego, czyli anty-T P O i anty-T S H R, jeśli badanie to będzie dostępne na poziomie P O Z. Badanie fizykalne powinno zostać wzbogacone badaniem U S G tarczycy i w tym momencie powinno nastąpić przekazanie pacjenta do opieki specjalistycznej w celu ewentualnego wykonania dalszej diagnostyki, w tym biopsji cienkoigłowej. Przejdę teraz do omówienia algorytmu postępowania. Jeżeli w badaniu U S G stwierdzi się obecność pojedynczego guzka tarczycy bądź zmiany ogniskowej, na początku pogłębiamy wywiad lekarski. Analizujemy czynniki ryzyka. A więc w przypadku raka tarczycy w rodzinie, zwłaszcza w przypadku zespołów M E N dwa A i M E N dwa B, czyli zespołów mnogiej gruczolakowatości wewnątrzwydzielniczej, rodzinnie występującego raka rdzeniastego tarczycy lub rodzinnej postaci raka tarczycy nierdzeniastego u krewnych pierwszego stopnia. Zbierając wywiad, pytamy także o przebyte napromieniowanie głowy, szyi, klatki piersiowej, całego ciała, zwłaszcza w dzieciństwie. Następnie przechodzimy do badania klinicznego. Sprawdzamy, czy nie uległy powiększeniu węzły chłonne szyjne. Sprawdzamy, czy nie ma szybko powiększającego się guzka, szczególnie jeśli chory jest w trakcie przyjmowania L T cztery. Sprawdzamy również, czy mamy do czynienia ze znaczną spoistością guzka oraz oceniamy ufiksowanie względem otaczających tkanek. Oceniamy, czy jest obecna chrypka, dysfagia, czy pacjent jest płci męskiej, czy pacjent jest poniżej dwudziestego roku życia lub powyżej sześćdziesiątego roku życia i czy pacjent odczuwa ból. Zlecamy także badania hormonalne T S H, F T cztery i F T trzy, a także, jeżeli będzie to możliwe, badania immunologiczne anty-T P O, czyli przeciwciała przeciwko tyreoperoksydazie, i anty-T S H R, czyli przeciwciała przeciwko receptorowi T S H. Wykonujemy dokładnie badanie palpacyjne i pacjenta kierujemy na U S G tarczycy. Z wynikami badań wykonanych w ramach P O Z pacjenta przekazujemy następnie do opieki specjalistycznej.
Dalsze postępowanie będzie zależało od wielkości zmiany i od typu zmiany. Inaczej postąpimy w przypadku guzka, inaczej postąpimy w przypadku zmiany ogniskowej. Jeżeli mamy do czynienia z guzkiem wyczuwalnym palpacyjnie o średnicy poniżej jednego centymetra, pacjenta kierujemy na biopsję aspiracyjną cienkoigłową pod kontrolą U S G. Jeżeli mamy do czynienia z guzkiem wyczuwalnym palpacyjnie o średnicy większej lub równej jeden centymetr, ale mniejszej niż trzy centymetry, pacjenta kierujemy na badanie scyntygraficzne. Jeżeli w badaniu guzek okaże się być guzkiem gorącym, pacjent kierowany jest do dalszej obserwacji bądź na leczenie radiojodem, bądź też na leczenie chirurgiczne. Jeżeli w badaniu scyntygraficznym guzek okaże się być ciepłym, chłodnym bądź zimnym, pacjenta kierujemy na biopsję aspiracyjną cienkoigłową pod kontrolą U S G. Jeżeli natomiast mamy do czynienia z wyczuwalnym palpacyjnie guzkiem o średnicy większej lub równej trzy centymetry, pacjenta od razu kierujemy na biopsję aspiracyjną cienkoigłową pod kontrolą U S G. Jeżeli mamy do czynienia ze zmianą ogniskową w U S G, niewyczuwalną palpacyjnie o średnicy równej jeden centymetr lub większej od jednego centymetra, na początku oceniamy, czy występują czynniki ryzyka i lub obraz U S G budzi podejrzenia. Podejrzane w U S G są hipoechogeniczność, mikrozwapnienia, grube, nieregularne halo lub halo w ogóle nieobecne, budowa zmiany lita, nieregularne granice ogniska, inwazyjny wzrost, powiększenie lokoregionalnych węzłów chłonnych, duży przepływ krwi wewnątrz ogniska o wzorze centralnym w badaniu doplerowskim, tak zwane wewnątrzogniskowe plamy naczyniowe. Taka zmiana wymaga biopsji aspiracyjnej pod kontrolą U S G. Jeżeli mamy do czynienia ze zmianą ogniskową w U S G niewyczuwalną palpacyjnie o średnicy mniejszej niż jeden centymetr, a nie stwierdza się czynników ryzyka i obraz U S G nie budzi podejrzeń, czyli w obrazie U S G stwierdzono echogeniczność normalną lub hiperechogeniczność, obecność zwapnień tzw. dystroficznych układających się obwodowo, jako skorupka jaja, cienkie, dobrze zaznaczone halo, budowę zmiany torbielowatą, regularne granice ogniska, a także w obrazie U S G nie stwierdza się inwazyjnego wzrostu oraz powiększenia lokoregionalnych węzłów chłonnych, a w badaniu doplerowskim stwierdza się mały przepływ krwi wewnątrz ogniska o wzorze raczej obwodowym, podtorebkowym, pacjent kierowany jest na dalszą obserwację bez leczenia, ale kolejne badania U S G tarczycy wykonywane są co sześć miesięcy. U wszystkich pacjentów skierowanych na biopsję aspiracyjną cienkoigłową pod kontrolą U S G dalsze postępowanie będzie zależało od rodzaju wyniku. Jeżeli wynik jest diagnostyczny, mamy do czynienia z trzema rodzajami zmian. Ze zmianą łagodną, ze zmianą podejrzaną i ze zmianą złośliwą.
Jeżeli mamy do czynienia ze zmianą łagodną, zaleca się dalszą obserwację lub leczenie z użyciem L T cztery, obecnie bardzo rzadko skuteczne. Jeżeli mamy do czynienia ze zmianą podejrzaną, zaleca się leczenie operacyjne i ewentualne dalsze leczenie radiojodem, radioterapią zewnętrzną, chemioterapią i ewentualne dalsze leczenie radiojodem, radioterapią zewnętrzną, chemioterapią w zależności od wyniku histpatu bądź obserwację. Jeżeli mamy do czynienia ze zmianą złośliwą, zaleca się leczenie operacyjne i ewentualne dalsze leczenie radiojodem, radioterapią zewnętrzną czy chemioterapią w zależności od wyniku badania histopatologicznego. Jeżeli natomiast w wykonanej biopsji pod kontrolą U S G mamy do czynienia z wynikiem niediagnostycznym, zaleca się ponowne wykonanie biopsji aspiracyjnej cienkoigłowej pod kontrolą U S G. Jeżeli wynik będzie niediagnostyczny więcej niż dwa razy, zaleca się leczenie operacyjne i ewentualne dalsze leczenie. Jeżeli wynik będzie diagnostyczny, postępowanie będzie zależało od tego, czy zmiana jest łagodna, podejrzana czy złośliwa.